Wow! Pierwszy raz na żywo oglądam Ronaldo. Motor Lublin, G K S Katowice, trzy metry od linii. Wejście na stadion zawsze jest przyjemne. Bardzo lubię te hymny różnych klubów z Ekstraklasy. To dodaje atmosfery. Mecz właśnie się rozpoczął, a w pierwszej połowie tego meczu obserwujemy pracę pana Rafała Strączka. Dziewiąta minuta tego meczu i otwiera nam się worek z bramkami. Warunki są tragiczne. Miały być przelotne opady deszczu, a w tym momencie jest regularna ulewa. G K S Katowice prowadzi już dwa do zera. Motor cały czas próbuje atakować, ale nie ma jakichś takich bardzo groźnych sytuacji, którymi może zagrozić bramce. I świetna wrzutka! Ależ interwencja! Rafała Strączka! Ależ on się teraz wysilił! A kibice cały czas bardzo mocno dopingują Motor, żeby strzelili tą bramkę. Wolski wybrał wrzutkę! Jest gol! Dla Motoru, no właśnie! E, może nam się tu zrobić szalone meczycho! Co tu się dzieje? Motor Lublin w dwie minuty strzela drugą bramkę Karol Czubak! Zawodnicy obu ekip przed chwilą rozpoczęli drugą połowę tego meczu. Ależ nam się zrobiło meczycho, naprawdę rozwiązał się worek z bramkami! trzy do dwóch! Prowadzi w tym momencie ekipa gości! Kibice G K S-u, pomimo tego, że z Katowic macie tutaj czterysta kilometrów, to i tak wasz doping jest świetny. Brawo dla was! Mamy zmianę w ekipie Motoru Lublin. Na boisku pojawił się z numerem jedenastym. No właśnie, Fabio Ronaldo. G K S Katowice zdobywa kolejną bramkę. Motor zaskoczony, kibice zszokowani, nie tego oczekiwali od tego spotkania. Trzecie trafienie w tej drugiej połowie. pięć do dwóch dla G K S-u Katowice. Koniec tego meczu. G K S wygrywa zasłużenie. pięć do dwóch na wyjeździe. No Motor zaskoczony. G K S gra dzisiaj jakościowo, wykorzystał, e, wykorzystała Gieksa e, błędy gospodarzy z Lublina. No kibice nie są zadowoleni, piłkarze, e, gospodarze również, no ten mecz nie potoczył się po ich myśli. I to jest, można to nazwać małą sensacją. Dobrego dnia!